A więc witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Szuki, a dzisiaj zagramy w BeamNG Drive. Słuchajcie, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będziemy przejeżdżać przez takie oto wielkie góry. Nasze samochody będą miały przed sobą cztery konkurencje. Dokładnie, Stefan już się cieszy, ale zobaczmy, jakie przeszkody na nas czyhają. Otóż mamy na początku taki mały, mały pagórek, następnie troszeczkę większy. Kolejno zrobiłem taki stromy pagórek. A na sam koniec wjeżdżamy po prostu pod górę. Dokładnie. Naszym zadaniem, żeby zaliczyło nam w ogóle przejazd, musimy strącić tego oto generała Stefana. Jeżeli nie zostanie strącony, na przykład nie trafimy w niego, no to nie zaliczamy wtedy przejazdu. A więc dobrze, słuchajcie, naszym pierwszym ochotnikiem będzie Ferrari. Proszę bardzo, tak oto wygląda nasze Ferrari i spróbujemy się nie rozwalić przede wszystkim. Dobra, dobra, dobra. Okej, pierwszy pagórek. Okej, pierwszy pagórek na spokojnie przejechaliśmy. Nie ma problemu, chyba każde auto będzie przejeżdżało na spokojnie ten pagórek. Drugi. Oj! Oj, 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 trochę zderzak tam się wgiął, ale dajemy radę, słuchajcie. No dobra, czas najwyższy na wjechanie na stromą górę i powoli, powoli. O kurde, zobaczcie, co tu się stało. Maska jest jeszcze mocniej wgięta, ale teraz czas najwyższy na wielką górę. Mam nadzieję, że się uda. Wjeżdżaj, wjeżdżaj, wjeżdżaj! Nie, nie, nie! Ferrari nie dało rady. Okej, skoro dla Ferrari nie wyszło, stwierdziłem, że wezmę prawdziwy terenowy samochód, jakim jest Skoda Fabia. Okej, sprawdźmy, jak sobie poradzi. Stefany mi kibicują, ale ciekawe, jak ja tu wjadę. Dobra. No patrzcie, jak sobie świetnie poradziła. Ten zderzak trochę niepokojąco wyglądał, ale musimy pod kątem takim wjeżdżać. Wtedy nie będzie się rozwalać. Zobaczcie. O właśnie! I powoli. <laughs> No nie! Zablokowałem się! Patrzcie! Ani... Nie! <laughs> Nie wierzę. Na drugim pagórku się zablokowałem. No, trochę jej zabrakło. Okej, tym razem wziąłem taką stuningowaną BMK. Zobaczymy, jak ona sobie poradzi. Jest trochę starszym samochodem, ale wydaje mi się, że powinna jako tako przejechać sobie. O proszę bardzo, bardzo, bardzo ładnie jej poszło. Kolejny pagórek i kolejny pagórek musi przejechać w miarę szybko. Okej, trochę się wgniótł zderzak, ale to nic. Dobra, jedziemy, jedziemy. Mamy kolejny! Okej, teraz najważniejsze. <laughs> Oj, jakie malowidło zrobiłem na tamtej górce. Dobra, musimy się trochę cofnąć. Dobra.
Mocno się rozpędzamy! Wjeżdżaj! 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 Nie! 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 Kolejna odpadła. Ale zobaczcie, jak było blisko! W ogóle jakieś ślady zostawia. To jest nasza oznaka tego, gdzie doleciało, więc bardzo, ale to bardzo wysoko, bardzo mało brakowało dla BM-ki zupełnie. Ale przypominam, że generał Stefan jest dalej nietknięty. Dobra, tym razem spróbuję to przejechać samochodem policyjnym z Lego. Tak, no ja chcę na początku, nie biorę żadnych SUV-ów aktualnie, dlatego że SUV-y na pewno sobie poradzą, bo one są dobrze zawieszone. Ale taki samochodzik Lego, no zobaczmy. Wystartowało i jak poradzi sobie z tą górką na początku. Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? No nie! Miało tak ładnie wyjść, a się rozwalił. Zobaczmy powtórkę zupełnie, dlaczego tak się stało? Patrzcie! Rozleciał się na malutkie, na malutkie kawałeczki. Ale jak ogień został, zobaczcie, jak fajnie wygląda to ognisko. Dokładnie, ale to oznacza, że samochodzik Lego jest dosyć słabym rozwiązaniem w taki teren. Wziąłem Nissana GTR teraz. To jest auto, które naprawdę może sobie nieźle poradzić. Zobaczcie, zobaczcie, jest dosyć szybkie, ma dosyć dużo mocy, więc powinno przynajmniej wlecieć do czwartej górki. Ja myślę, że do czwartej góry na spokojnie dojedzie. Ale dobra, trzeba teraz dobrze się... Oj! Oj, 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 oj! Dobra, jeszcze jako tako funkcjonuje. A nie, trochę słabo. A czekajcie, a jak dam do tyłu, to może się odegnie zderzak. Tak, odgiął się trochę, ale nie za mocno. Dobra, próbujemy. Nie, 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 nie. Wjeżdżaj, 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 Nissan! Wjeżdżaj! Ja nie mogę! Dajesz, dajesz, dajesz! Ogólnie śmiesznie to wyglądało, jak on już zaczął spadać, zobaczcie. I Stefan sobie tańczy po prostu. Tańczył sobie, a Nissan się męczył. No szkoda trochę, szkoda. Narobił tylko kurzu wszędzie. Mam nadzieję, że Stefan się nie zakrztusił w ogóle. Okej, tym razem weźmiemy Teslę, ale SUV-a, więc wiecie, Tesla SUV powinna sobie dosyć dobrze poradzić w takim czymś, więc powoli sobie podjedźmy. Próbuj, próbuj, spokojnie wjedź, spokojnie, spokojnie, dasz radę powoli, żeby nic nie uszkodzić. Okej, będzie... Naprawdę, naprawdę Tesla, nawet tutaj, przecież próbowałem wszystkiego, żebyś nic sobie nie zrobiła, a ty... <laughs> Masakra.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
No zobaczcie tylko tą powtórkę, jak to komicznie wyglądało.
O, o, proszę bardzo. No dobrze, może elektryczne samochody to nie jest to, ale zobaczmy, jak sobie Audi poradzi. Ona ma bardzo dużo koni i jest SUV-em, więc powinna sobie bez problemu dać radę. O, proszę bardzo. Bez żadnego problemiku przejeżdża. Teraz drugi. Hop. Nie no, luz. I zobaczcie, nawet nie jest za mocno zadrapana nigdzie. No dobra, zobaczmy kolejne. Ona jakby została do tego stworzona. Teraz troszeczkę zderzak się wgiął, ale to nic. Dobra. Dobra, ja ją troszeczkę ją cofnę, żeby na 100% wjechała i złapała trakcję. I próbujemy. I próbujemy. Jest! Jest! Ale traf, traf, traf Stefana, traf Stefana, dasz radę. Dasz radę, nie cofaj się. O, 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 o. Nie, nie, nie! I spadła! Zobaczcie, miała już przed sobą tylko Stefana. Wjechała na tą górkę, dała sobie radę. I co się stało? Wystarczyło nad oponą go krzątnąć, ja nie trafiłem w niego po prostu. I przy cofaniu się po prostu zleciałem. Nie, no dobra, ale udało mi się, więc jeszcze raz spróbuję, jeszcze raz. Dobra, szybki speedrun tego, co jest tutaj, tych pagórków, okej? Okej, luz, luz, okej. Bez żadnych problemów, bez żadnych. Teraz się uda, patrzcie. Tak! Trafiłem go! <laughs> Zaliczone! Mamy pierwszego zwycięzcę! Okej, Audi SUV to było coś pewnego, ale zobaczmy, jak sobie poradzi taki buggy. Zobaczcie, to jest typowy samochód w teren, więc na spokojnie powinno sobie dać radę. Patrzcie, jak on skacze! Luzem, luzem to przejedzie. No patrzcie, normalnie. Okej, cofnijmy go troszeczkę. To jest idealne auto w taki teren. Łap, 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 trakcję. Powoli, powoli, powoli. Żebyś nie zjechał, tylko żebyś potrącił Stefana. Potrąć Stefana, potrąć go, potrąć. Mamy go! Mamy! Dopadliśmy generała! <laughs> Ojoj! <laughs> To wyglądało jak w tych zapasach normalnie.
Look at Randy Orton slithering. Watch out, watch out, watch out, watch out! KO!
Przepraszam was bardzo, ale co tu robi Among Us? Co on tu robi? A więc witamy standardowo teraz. Zobaczmy, jak ten jegomość sobie poradzi. Spróbuję się wzbić w powietrze. O! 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 Traf! Traf w niego, proszę! Traf! Wyłączam silniki! Wyłączam! Nie! Okej, wleć jeszcze. Nie w tą stronę, no.
O nie! Okej, okej, trochę go zbijemy. Cofnij się, cofnij się, daj mu, daj mu! <laughs> Patrzcie! Patrzcie, da radę! Da radę! Da radę! Trafia! Trafia! Tak! Oj, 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 <laughs> udało, ale się udało autobusem. No dobrze, wszystko pięknie, ale zapomniałem o najważniejszej postaci w tym uniwersum, czyli o maluchu. O! Wzbiliśmy się w powietrze! Mamy to! Mamy to! Mamy to! Ale czy się uda wzbić na tyle mocno? <laughs> No nie, maluch gdzieś odlatuje po prostu. Ej, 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 Stefan! Stefan! Czemu Stefan kieruje w ogóle stopą? A więc widzowie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie teraz łapeczkę w górę, zostawcie subika i zostawcie komentarz, ponieważ to mega motywuje mnie do dalszej pracy. A ja teraz was zostawiam z generałem Stefanem, który uciekaj stąd. Który spadł. O właśnie, tam se leży. O, macha do was, patrzcie, macha do was. Patrzcie. Papa, papa, cześć.